Witam wszystkich znawców i miłośników i tak dalej. Ciągle pada pytanie, co się dzieje, gdy się jeździ zimą albo przepala sprzęta. No cóż, już pokazuję. Dzieje się to. To jest właśnie lód, a dokładniej para wodna, która skrapla się w każdym zamkniętym pomieszczeniu, takim jak bak, wydech, czy właśnie komora korbowa. To jest na przykładzie mojego silnika Jawy 350. To wszystko, co tu widzicie, to jest po prostu lód. I to zawsze będzie się zbierać. I tyle lodu jest w silniku, którym nie odpalamy całą zimę, a który był zalany olejem i przestał aż do stycznia, do momentu, kiedy miałem czas tym się zająć. A to jest właśnie ten szlam. Zawsze się zastanawiacie, skąd i czemu tak kopci silnik na zimnym, w niskich temperaturach. To jest właśnie też wymieszany olej z wodą. To jest najgorsze, co może być dla silnika, ale tego niestety się nie uniknie. To dalej ma właściwości smarne, dlatego wam nie rdzewieją wszystkie komponenty typu czopy i tak dalej, czy przeciwwagi. No ale to nie jest to czyste i jak długo w tym pracuję, to znacząco skraca się żywotność całego silnika. Często też po zimie właśnie silniki mają muła, bo pierścienie strasznie tego nie lubią tłokowe. W takim czymś pracować. To jest wał korbowy. Teraz zobaczmy, co jest w połówkach silnika, gdzie tego najwięcej się osadziło. Te wszystkie tutaj drobinki to też jest lód, który po prostu został zerwany w momencie, kiedy rozpalawiałem silnik. Tego nie widać na kamerze. Może w drugiej połówce będzie lepiej widać. O, proszę. Te wszystkie te grudy to jest właśnie lód, który powstaje ze skroplonej pary wodnej. Co więcej, ja miałem takiego pecha, że jeszcze lód mi się skroplił na szpilkach, tworząc takie bardzo charakterystyczne tuleje, przez co cylindrów nie mogłem zdjąć i musiałem się namęczyć z gumowym młotkiem. Podsumowując, nie warto jeździć zimą. Zwłaszcza kiedy ta komora korbowa osiąga podczas porządnego przepalenia czy takiej dłuższej jazdy zimą te swoje 90-100 stopni, a potem zostaje wyłączana na dworze jest minus 10, to to się skropli. Fizyki nie oszukasz.
Praktycznie całe przeciwwagi są w lodzie. I teraz macie jeszcze gorszy syf w swoich sprzętach, jeżeli jeździcie zimą. Cóż, no pozdrawiam zapaleńców zimowej jazdy. Życzę im zdrowia przede wszystkim, bo to też się odbija na zdrowiu. No cóż, no powodzenia. Cześć.